Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem! Z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Ja opowiadam wam, co myślę o grach planszowych, abyście wy nie musieli kupować ich w ciemno, ale dziś <laughs> nie będę opowiadał o jakiejś nowej grze, nie będę mówił, jak się w nią gra, nie będę mówił, co o niej myślę i tak dalej, i tak dalej. Bo dziś pierwsza niedziela miesiąca, bo dziś kolejny odcinek Gdzie się podziały tamte gry? Cyklu, który jakiś czas temu sobie wymyśliłem i o matko nadal trwa. I o matko, władowałem się z nim niesamowicie, bo to już jest trzeci sezon <laughs> i musiałem mocno kombinować, co do tego sezonu wrzucić, żeby był nadal ciekawy, żebym w ogóle miał o czym mówić i żebym nie kręcił się w kółko, goniąc własny ogon, a i tak to robię. Dlatego trzeci sezon to opowiadanie o grach, które recenzowałem rok temu. Luty, to będzie luty 2024 roku. To będzie też szybki skok do pierwszych odcinków, gdzie się podziały tamte gry i opowiedzenie o tym, czy coś z tamtego odcinka, to będzie odcinek szósty, czy coś z tego odcinka nadal leży w mojej kolekcji i jak moje postrzeganie tego się zmieniło. A także to jest taki nowy segment w tym trzecim sezonie. Będę mówił o grach, które wjechały i wyjechały z mojej kolekcji. I tutaj oczywiście nie będę mówił już o lutym, tylko o styczniu, tak? No bo nie wiem, co wjedzie w lutym, ani co wyjedzie w lutym, ale wiem, co wjechało i wyjechało w styczniu, tak? No. Kanał GambitTV jest wspierany przez Mepel, sklep z grami planszowymi z Katowic. Zacne gry, zacne ceny, po prostu zacny sklep. No dobra, to słuchajcie, zaczynamy <laughs> od spojrzenia wstecz. I pierwsze spojrzenie wstecz to oczywiście, gdzie się podziały tamte gry, odcinek szósty. Nie napisałem sobie, ile tam gier było wjechane na tym odcinku, natomiast 5 z nich, tak, raz, dwa, trzy, cztery, tak, 5 z tych gier nadal jest u mnie. Znaczy nie wiem, czy jedna jest fizycznie u mnie, czy u mojej córki. Niemniej jednak ja ją będę liczył jako jest u mnie i tyle. I co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie. Znaczy jasne, możecie wyłączyć ten film i odsubskrybować, ale wiecie, o co chodzi. Tak czy inaczej. Pierwszą grą z tego odcinka, która nadal siedzi w mojej kolekcji i nadal się dobrze trzyma, jest Kaskadia. Kaskadia, czyli taka fajna, miła, logiczna układaneczka, gdzie budujemy sobie swoje tereny zielone albo żółte, bo też tam jest jakaś pustynia i niebieskie, bo też jest woda. I na tych terenach układamy zwierzątka, wybierając je tam z odpowiedniej wystawki.
Łączymy to, chcemy dostać jak najwięcej punktów za dobre połączenia, chcemy dostać jak najwięcej punktów za odpowiednie układy zwierząt i tak dalej, i tak dalej. Prosta, rodzinna, łamigłówkowa, sympatyczna. Miała wtedy 9, nadal jest to coś w okolicach dziewiątki, chociaż między 8,5 a 9, bliżej dziewiątki. Wiem, że wyszły do tego jakieś dodatki, nie sprawdzałem ich jeszcze, ale może kiedyś mi się uda, więc Kaskadia nadal sobie u mnie siedzi. Na drugim miejscu, jako drugą grę <laughs> mam bardzo spokojną grę o kotach. Czyli Calico, żeby nie było, tak? Calico, czyli znowu układanka, tylko dla mnie trochę bardziej zamknięta niż Kaskadia, bo pomimo tego, że w obu grach jakby opcje nam się lekko zawężają im dalej w grę, to w Kaskadii tak bardzo tego nie czuć. Natomiast w Calico <laughs> im dalej w grę, tym mniej rzeczy jest nam potrzebne, tym mniej rzeczy nam się przydaje i jakby zamykamy swoje opcje. Bardzo mózgożerna. <laughs> U nas w domu na pewno nie jest to gra rodzinna, bo tyle krzyków, ile przy Kaskadii było, przy Calico było, to wow, dramat. Ale niesamowicie, niesamowicie mózgożerna. Kolejna rzecz. Czy ja sobie nie zapisałem, ile miałem wcześniej? Dobra, nieważne. Kolejna gra, która nadal leży w mojej kolekcji, to Heroes of Tenefyr. Heroes of Tenefyr wyszło po polsku od Galakty jako Bohaterowie Tenefyru i jest to dość ciekawe podejście do Dungeon Crawla i do deck buildingu, ponieważ wcielamy się tam w grupę bohaterów, którzy schodzą do lochów, każdy ma swoje podstawowe karty, podstawową talię kart, no i bijemy jakieś potwory. I te potwory to są karty leżące na szczycie talii lochu. I zagrywamy te karty, zadajemy obrażenia i kto zabije danego wroga, dostaje tę kartę do swojej talii, tak? Bo ta karta oprócz tego, że jest wrogiem, robi też coś jako zwykła karta. Więc zabijając kolejnych wrogów w kolejnych lochach, nasze talie stają się coraz silniejsze. Jest tam trochę takiego push your luck, jest tam sporo kombinowania, jest tam sporo kooperacji i jest to całkiem przyjemne. Tak? Ja mam dwie wersje, mam polską wersję, ale polską wersję ostatnio próbowałem wypchnąć na Mathandlu, ponieważ mam też wersję angielską z dodatkiem, który nazywa się Second Curse. Obecnie Heroes of Tenefyr to jest dla mnie takie 7,5. To jest naprawdę przyjemna gra, chociaż jakby okej, swoje już przeszła, natomiast raczej się jej nie będę pozbywał, bo robi pewne rzeczy inaczej niż wszystko, co mam u siebie.
Tytuł kolejny. Tytuł kolejny to gra, o której się śmieję, że lubiłem tę grę, zanim to było modne, recenzowałem, zanim to było modne, ponieważ są to obsesje, czyli Obsession, Pride and Prejudice in Victorian England. Gra o byciu, wiecie, takim, no, już nawet nie pamiętam, jak oni się nazywają z tych wiktoriańskich seriali, książek i tak dalej. Znaczy te postacie, nie że tam ten, tylko konkretne postacie. Generalnie jesteśmy takimi małomiasteczkowymi szlachcicami, nie wiem, czy coś takiego, i próbujemy się wżenić w wyższe sfery. Rozbudowujemy swój dwór, zapraszamy gości, żeby zyskiwać reputację, bo tuż niedaleko gdzieś tam wprowadzili się tacy, wiecie, bułkę przez bibułkę i my chcemy się w tę rodzinę wbić, ale żeby się w tę rodzinę wbić, musimy mieć jak najfajniejszy dwór, jak najwięcej reputacji i żeby jak najfajniejsi goście do nas przychodzili. Trochę deck buildingu, trochę budowania tableau, trochę zarządzania zasobami i takiego no, zarządzania zasobami, bo mamy workerów, którzy są zasobami, których musimy przydzielać do różnych rzeczy. Bardzo, bardzo przyjemne, bardzo klimatyczne, bardzo też nietypowe. Mam to w pełnej wersji, tak, mam wszystko chyba do obsesji, tak mi się wydaje. I jest to dla mnie obecnie ósemka. Dawno nie grałem faktycznie, ale znowu muszę usiąść i sobie w to pyknąć. Chociaż nie wiem, czy nie będę gdzieś szukał może wymiany na jakąś polską wersję, jeżeli będzie full, żeby móc to też zagrać z żoną. Jakby takie mam pomysły, ale jakby tak normalnie obsesje są niezagrożone, tak? Jeżeli nie będę miał możliwości wymiany na pełną polską wersję, to raczej się nie pozbędę tej swojej angielskiej. I ostatnia gra, która była w tamtym odcinku, a nadal leży w mojej kolekcji, to Merchants of the Dark Road. Czyli kupcy Mrocznej Drogi, Czarnej Drogi, jakoś tak, nie wiem, wyda to chyba Lucrum czy Kaczki? Kurde, zapomniałem. Ma to wyjść po polsku w każdym razie. Chyba Lucrum miało to wydać, albo Kaczki, któreś z tych dwóch. Zabijcie mnie, nie pamiętam, teraz powinienem to sprawdzić, wiem, ale myślałem, że pamiętam, a nie pamiętam. No. Merchants of the Dark Road to <laughs> taki eurasek. Eurasek z rondlem, gdzie mamy swój wóz, zbieramy na nim różnego rodzaju dobra, zbieramy bohaterów, którzy chcą gdzieś przejechać, a potem ruszamy w ciężką, nieprzyjazną trasę, aby dotrzeć do jakiegoś miasta i zawieźć tam te dobra, sprzedać je, zawieźć tam bohaterów, którzy dadzą nam za to jakieś bonusy.
Lekkie, średnio ciężkie euro, niby nic, wiecie, niby nic specjalnego, jak na to się patrzy, ale jest niesamowicie przyjemne. Niesamowicie fajnie łechce moje takie haha, ale przyjemnie się grało, naprawdę fajnie spędziłem czas. Było to dla mnie ósemką, nadal jest ósemką, nadal jest w mojej kolekcji, wygląda ślicznie, mam taką fajną wersję kickstarterową i dlatego tym bardziej to wygląda ślicznie. I nie zamierzam się tego pozbywać, bo naprawdę Heroes, mówię, <laughs> Merchants of the Dark Road robi rzeczy typowo, tak? Nie odstaje jakoś niesamowicie od innych gier, ale robi je bardzo przyjemnie, jak na mój gust. No dobra, a co było w lutym? Co było w lutym zeszłego roku? Co gościło na moim stole? Trzy tytuły. No i, aha, no trzy tytuły, dobra. Pierwszym tytułem było Amun-Re. Amun-Re, czyli egipska zabawa w budowanie piramid, zatrudnianie pracowników, zbieranie żywności i licytację. Licytowaliśmy pola, licytowaliśmy różne rzeczy, zagrywaliśmy karty, no i zbieraliśmy punkty za mnóstwo ciekawych spraw. Amun-Re było dla mnie siódemką. Dorwałem po recenzji jeszcze dodatki, bo tam były takie mini dodatki, o których było napisane w ogóle w instrukcji, a one były KS-owe. Udało mi się je złapać, zagrać z nimi. Było to nadal przyjemne doświadczenie. Niemniej jednak stwierdziłem, że Amun-Re jest ok, ale jeżeli mam mieć egipską licytację, to mi wystarczy Ra, które jest ok, trochę prostszą grą, trochę mniej może flashy, tak, ale robi pewne elementy przyjemniej znowu niż Amun-Re, więc Amun-Re się pozbyłem, natomiast Ra nadal u mnie sobie siedzi, więc Amun-Re było siódemką, jest 7,5, ale w kolekcji już nie mam. Zresztą znowu, jakbym grał, to raczej z tymi dodatkowymi dodatkami. Kolejna rzecz, <laughs> no tu było dużo krzyku o to, Dwellings of Eldervale. Dwellings of Eldervale, czyli takie trochę połączenie area control, przygodówki w jakimś mini stopniu z worker placementem. Eksplorowaliśmy owe Eldervale, biliśmy się z potworami, wznosiliśmy jakieś tam chatki, zbieraliśmy zasoby, rzucaliśmy czary, przyzywaliśmy nowych wojowników, w tym smoka, czarodzieja i tak dalej, i tak dalej.
I biliśmy się o punkty generalnie. No, gra ładna, dużo obiecywała, mi przynajmniej, ale w kilku punktach nie dowiozła i w kilku punktach mocno mnie irytowała. I dostała piątkę. I nie mam Dwellings of Eldervale już u siebie. Zresztą nie pamiętam, kurczę, czy to był mój egzemplarz, czy to nie był mój egzemplarz, czy to był pożyczony. Kurde, nie pamiętam, naprawdę. Ktoś mi na pewno to rozjaśni. Teraz wychodzi ten Andromeda's Edge. Wiele osób mi mówiło, że to jest poprawione, że te rzeczy, które mnie najbardziej w Dwellings of Eldervale gryzły, w Andromedzie są zrobione lepiej. Jak będzie gdzieś okazja, to może zagram. Jakby nie chcę się na to rzucać, bo no sparzyłem się na Dwellingsach, tak? Sparzyłem się na Dwellingsach, nie wiem czy... Boję, że się sparzę dokładnie tak samo na Andromedzie, bo jakby trzon silnika jest dokładnie taki sam. I ostatnia gra, która trafiła na mój stół, znaczy trafiła na mój stół recenzencki, to Wsiąść do pociągu Legendy Zachodu, czyli w skrócie Wsiąść do pociągu Legacy. Łomatko, jakie to było fajne. O kurde, jak ja się dobrze bawiłem, mając do dyspozycji i Wsiąść do pociągu, które lubię, które jest spoko, i fajnie zrobioną edycję Legacy tegoż. Dałem temu 8,5. Podtrzymuję to, co powiedziałem, że jest to 8,5. Mam to nadal w kolekcji, bo można na tym zagrać normalnie, wsiąść do pociągu, więc czemu by nie? Jest to jakaś taka nasza własna mapa wsiąść do pociągu, jest fajna. Jasne, nie gramy w to non-stop, ale jest to bardzo, bardzo <laughs> bardzo przyjemna odskocznia. I muszę powiedzieć, że byłbym chyba w stanie znowu zagrać w czystą edycję Legacy, tak żeby znowu usiąść i sobie w coś pograć. Nie do końca już pamiętam, w których pudełkach co było, może w dwóch czy trzech, więc myślę, że znowu bym się naprawdę fantastycznie bawił, odkrywając uroki Legacy. Było 8,5, jest 8,5, jest w mojej kolekcji, oczywiście tylko głównie dla celów bycia jakąś tam edycją Wsiąść do pociągu. No i to tyle. Tyle, jeżeli chodzi o spojrzenie wstecz, to takie głębsze. To teraz spójrzmy, muszę zobaczyć, czy wszystko tutaj mam wypisane. To mam, to mam, to mam. Aha, dobrze. Wszystko chyba jest. Mam nadzieję, że nic nie zapomniałem. Najwyżej dorzucę to do kolejnego odcinka albo wypiszę tutaj, jeżeli o czymś zapomniałem. Czyli przechodzimy do tego momentu, gdzie mówię wam, co wyjechało z mojej kolekcji w styczniu i co do tej kolekcji trafiło. I zaczniemy od tego, co zostało wyjechane.
Pierwszą grą, która, znaczy to co wyjechało, od razu mówię, to jeszcze nie wyjechało fizycznie, ale już znalazło nowego właściciela. I to znalazło tydzień temu, znaczy w tym tygodniu, na początku tygodniu na Mathandlu. Zatem mogę powiedzieć, że nawet pomimo tego, że fizycznie tego nie wysłałem, bo będę to dopiero teraz w przeciągu weekendu wysyłał, to <laughs> już tego nie mam i tyle. Wyjechało Inferno. I to nie jest tak, tutaj taki mały disclaimer, nie wywalam Inferno dlatego, że mi się przestało podobać i nie chce mi się w to już grać, ale jest to trochę wyrachowanie, ponieważ w naszej ekipie growej jest Inferno, jest egzemplarz Inferno jeszcze jeden i to taki fajniejszy, bo ten kickstarterowy wypasiony z figurkami, z dodatkowymi potworami, z dodatkowymi tam bullami papieskimi i tak dalej, i tak dalej. I no jeżeli mamy mieć w ekipie dwa egzemplarze, jeden słabszy wydaniowo, drugi lepszy, no to może zostać tylko ten lepszy, tak? A za ten nie taki fajny wydaniowo mogę dorwać coś innego. Więc Inferno sobie pojechało. Wyjechało też Ceres, który było spoko Euraskiem, ale bycie spoko Euraskiem w kosmosie już nie wystarczy na dłuższą metę. Poza tym wjechało do mnie, wiecie, Shackleton Base, które robi rzeczy dużo lepiej, SETI, które też robi rzeczy dużo lepiej. Jasne, no, porównywanie SETI i Ceres to może jest trochę krzywa akcja, ale Shackleton Base i Ceres w miarę można porównać trochę i Shackleton jest po prostu ciekawszy dla mnie. I wyjechało Windmill Valley, czyli wiatrakowo. Tak? Wyjechało sobie wiatrakowo ode mnie, bo też trochę w pewien sposób znalazło swoje zastępstwo. Inne mechanicznie, ale odczuciowo takie samo dla mnie przynajmniej. I tym zamiennikiem jest herbaciany ogród. No. Znaczy nie, że wymieniłem Windmill Valley na herbaciany ogród, tylko wiecie, o co chodzi. Natomiast co do mnie wjechało? Wjechał Babilon. Ten Babilon od... Nie wiem zresztą pokazać, co wjechało, bo to mogę. Babilon, ten Olivier Georges, czyli nowa gra, którą wyda Portal.
Miałem ją na celowniku generalnie, bo chciałem ją sobie kupić na tych zakupach esenowych, ale nie zmieściła się już do koszyka i cieszę się, że udało mi się ją dorwać w ten sposób, tak? Więc wjechał Babilon i z Mathandlu wjechały na razie dwie rzeczy. Wjechał Monumental. Byłem ciekaw tej gry, po prostu. I Monumental właśnie wjechał za Windmill Valley, tak? <laughs> Puszczam wam zajączki. Byłem ciekaw, słyszałem jakieś niepochlebne opinie, słyszałem pochlebne opinie, ale jest możliwość, to sobie wypróbuję. Nie mam jakichś wielkich, niesamowitych oczekiwań co do tej gry. Po prostu chcę ją sobie zobaczyć. I druga rzecz, która też już zdążyła przyjechać, też będę wam puszczał zajączki, to Bruxelles. Bruxelles 1893 Belle Epoque. Miałem chyba poprzednią edycję Brukselki i nie pamiętam, czy mi się udało w nią zagrać, czy nie udało mi się w nią zagrać, ale wiem, że ludzie mnie bardzo, widzowie tam, patroni dusili mnie o to, czy udało mi się zagrać w Brukselkę, czy mam zamiar w końcu zagrać w Brukselkę. No ja potem już mówiłem, że no nie udało się, raczej nie wiem, kiedy się uda, bo Brukselki już nie mam. No to mam. <laughs> No to jest, tak? Jest Brukselka, jakaś taka ładna generalnie i zagram wtedy, tak? I zobaczymy, co to jest. Zatem 3 wjechały, 3 wyjechały i tyle. <laughs> I to tyle, jeżeli chodzi o 30. odcinek, gdzie się podziały tamte gry. Dziękuję, jak zwykle, że dojechaliście do tego momentu. Lajkujcie, komentujcie, głoście dobre słowo o moim kanale, zaglądajcie na Facebooka i na Instagram, linki w opisie. Coś jeszcze miało tam być. Głoście dobre słowo o moim kanale, to już mówiłem? Chyba mówiłem. Przez chorobę wypadłem trochę z wprawy. To chyba mówiłem. No. Jeżeli podoba wam się to, co robię, możecie postawić mi wirtualną kawę. Link do Buy Coffee tu w opisie do tego materiału. Jeżeli bardzo, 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 bardzo podoba wam się to, co robię, to na pewno na dole, a pewnie i tutaj, ja chociaż zawsze zapominam o tym, żeby go wstawić, tu będzie link do mojego Patronite'a. Możecie tam zajrzeć i wesprzeć mnie w ten sposób i dołączyć do grupy rewelacyjnych ludzi, którzy ten kanał wspierają i czasami mają wpływ na to, co na tym kanale się dzieje, chociaż nie zawsze ich wpływ jest jakby natychmiast odzwierciedlony w moich materiałach. Czasami chwilę trzeba poczekać. Wiecie, o czym mówię. <laughs> Ale jak zwykle bardzo zachęcam Was też do tego, żebyście zaglądali do innych recenzentów, tych, którzy robią materiały wideo, podcasty, piszą na blogach. Każdy z nas inaczej podchodzi do gier planszowych.
Każdy z nas inaczej, inne rzeczy mu się podobają, nie podobają. Gadając o jednej grze, damy wam różne opinie, różne spojrzenia na dany tytuł. Fajnie poznać różne spojrzenia, różne opinie, ale zawsze na końcu wasza opinia o danej grze jest najważniejsza. Nie to, co ja mówię. Nie to, co mi się podoba, czy nie podoba, tylko to, co wy o tym myślicie, o danej grze. To, co wam się w tej grze podoba i to, co wam się w tej grze nie podoba. To jest najważniejsze. Pamiętajcie o tym. Dodatkowo każdy z nas, recenzentów, mówi o różnych grach czasami. Tak? Nie tylko wszyscy na przykład robimy te rzeczy, mówimy o tych rzeczach, które są wydane w Polsce, nowości i tak dalej. Czasami zerkamy gdzieś do tyłu, na jakieś starsze tytuły, zerkamy na gry, które zostały wydane za granicą, bo może kiedyś wyjdą po polsku, a może nie, ale i tak warto się z nimi zapoznać i tak dalej, i tak dalej. Więc warto poznawać różne gry. Ale co jest najważniejsze, dużo grajcie. Grajcie i namawiajcie innych do grania, bo to jest rewelacyjna metoda na spędzanie wolnego czasu. No dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Do zobaczyska.